W polskim internecie są bardzo popularnym zjawiskiem, a zarazem szybko
A kto to jest?
Kto?
Ten kanał, co to jest?
Dawid Graham. <laughs>
zapominanym. W ostatnich latach mieliśmy do czynienia z armagedonem skamów robionych na widzach przez kochanych twórców. W gruncie rzeczy nie liczy się kto, jak i gdzie. Niezależnie od grupy wiekowej danego twórcy, cel jest ten sam. Zarobić dużo, niskim nakładem pracy.
Czemu Illuminati?
Takim samym motto kieruje się wielu internetowych guru. TikTokowi biznesmeni, bo tak wypadałoby nazwać tych nieudolnych nauczycieli zarabiania, wzbogacili się dzięki głupocie swoich odbiorców o
Ale dziwny sposób narracji, nie?
No weź daj szybciej.
horrendalne sumy pieniędzy.
No tak, ale jest jakoś tak dziwnie głos, że jak dajesz szybciej, to się głos dziwnie rozjeżdża.
Schemat znany jest od zarania dziejów.
Więc tak.
Tak zwane fake it till you make it jest podstawowym zabiegiem wzbogacania się na naiwnych i mniej świadomych osobach. W historii polskiego internetu na podobnej zasadzie działali m.in. całe uniwersum Kruszwila, czy jeszcze świeża sprawa
Nie no, bardzo smęci, nie? Gość przez minutę powiedział to, co by mógł zmieścić w 20 sekundach.
Taki głos ma. No.
Tak naprawdę. A jestem w chuj ciekawy tego filmu, nie? Ale no szkoda, szkoda.
z Caroline Derpieński. Dzisiejszy bohater główny wszedł na wyższy poziom niż wcześniej wymienieni, a więc postanowił udawać internetowego coacha życia i biznesu, który oprócz samej sławy zdobył również pieniądze. Roman P., którego szerzej możecie kojarzyć pod pseudonimem Trueman, kreuje swoją postać jako wizjoner, milioner i niejaki polski Andrew Tate. Na jego TikToku zobaczymy wiele treści zahaczających o motywację dla młodych ludzi lub też nieukrywanie swojego wielkiego bogactwa, które zdążył zgromadzić w jakże młodym wieku, bo zaledwie 20 lat życia. Jak się jednak okazuje, polski internet, a szczególnie mainstreamowy ściek,
Powiem tak, trochę się otrzemy o Trumana w moim przyszłym filmie również.
szybko zapomniał o szemranych interesach pana milionera. Chociaż najwięcej osób szydzi z Trumana za jego początki, czyli kopiowanie 1 do 1 kontentu innego internetowego twórcy,
Piszesz mi komplementy, bo piszesz, nie ukrywajmy. Też na story tam
A, ja pamiętam.
trochę robisz taką mini pucę, że wiesz, że ty mnie lubisz, że
Ale czemu jest tak słabo głos Boxdela?
doceniasz to, co tam robię, że może jestem dla ciebie jakimś tam, nie wiem, wyznacznikiem.
No ale długo słychać.
to tak naprawdę nie jest to tutaj gwoździem programu. Aby dokładnie przeanalizować historię naszego bohatera, będziemy musieli cofnąć się do roku 2020, kiedy to Trueman zaczyna przygodę z poważnym zarabianiem. Na jego Instagramie pojawia się reklama autorskiego e-booku o zarabianiu pieniędzy pod nazwą Milioner 2021. Niedługo później widzimy dowody na rzekome zarobki od widzów. Dowody działają, a na e-book zaczyna łapać się coraz więcej osób. Pieniądze zaczynają płynąć. Całą tą tajemną wiedzę, która, jak czytamy, da nam zarobić nawet tysiące, możemy posiąść za jedynie 24 zł i 99 groszy. Jasne jest, że nikt za 25 zł nie da wam żadnej tajemnej wiedzy o zarabianiu, a więc wiedza zawarta w e-booku dotyczy przykładowo afiliacji kont bankowych, na czym idzie zarobić kilkaset złotych przy dobrych wiatrach i sporej cierpliwości. Można powiedzieć, że 25 zł to całkiem fair cena.
5 złotych.
<laughs> Co?
Szczególnie dla mniej wtajemniczonych osób. Więc tę ofertę ciężko nazwać scamem, mimo wątpliwej merytoryki treści e-booka. Sprawa jest dosyć cicha i raczej przemilczana przez mainstream. Rok 2021 upływa, a Trueman jedyne co robi w sieci to wrzuca boxdelowe ciekawostki i newsy na swoje instagramowe story. Jak się jednak szybko okazuje, e-book był jedynie preludium do imperium wielkiego milionera ze Złotej.
5 złotych.
Na Instagramie zaczynają pojawiać się storki odnośnie nowej superkryptowaluty ScanDeFi, która to ma zabezpieczyć inne inwestycje przed potencjalnym scamem. Oczywiście działa tutaj coś na zasadzie odwróconej psychologii. A dodatkowo ludzie, wierząc w dobre zamiary swojego twórcy, inwestują na ślepo w rozgrzanym do czerwoności rynku byka i na wielkim FOMO wchodzą bezmyślnie w projekt. To był moment, w którym wszyscy gdzieś już słyszeli o krypto. Nie ma czemu się dziwić. Bitcoin w tym okresie wybijał swój historyczny szczyt, a naganiaczy na tej górce nie brakowało. Jak się później okazało, projekt to zwykły pump and dump, czyli prosty schemat, gdzie twórcy po wypromowaniu swojego produktu, a zarazem posiadający lwią część tokenów, mogą zrzucać torby na niczego nieświadomych inwestorów. Tak więc kapitał w prosty i klarowny sposób przechodzi z rąk mało rozgarniętych widzów do zwykłych oszustów pod przykrywką kryptowaluty. Nasz główny bohater Romek jest bardzo zaangażowany
5 złotych.
Będę streamował Lola niedługo pewnie.
w promowanie tego jakże rewolucyjnego projektu, a do pomocy zabiera ze sobą takie persony jak Amadeusz Ferrari czy Klaudusiek.
Kurwa, jebana myszka.
Oczywiście wszystko idzie zgodnie
Właśnie z Ferrari ja wielokrotnie kiedyś gadałem, żebyśmy mogli coś zacząć razem działać, tylko żeby musiał odpulić tego ziomeczka. I Ferrari gadał, tak, tak, on mnie oszukał, jestem na niego wkurwiony, nie będę z nim już więcej nic robił, po czym mija kilka miesięcy i znowu Ferrari z nim działa. I tak było kurwa kółko graniaste.
z planem, a nasz milioner zarabia swoje
Bo było coś takiego, że był jakiś, pamiętam, scam i ja właśnie Ferrari, tak, tak, on mnie oszukał, a później znowu z nim działał.
pierwsze większe pieniądze.
Więc nie wiem, czy oni po prostu razem tego nie zaplanowali.
Całość dzięki zrzuceniu tokenu od twórcy na swoich nieświadomych widzów. W ten oto sposób wszyscy, którzy zainwestowali w ScanDeFi, zwrócili darmową dotację do kieszeni Romka. Co warto dodać, sam Trueman twierdzi, że słabo zna się na krypto. To by tłumaczyło, dlaczego wszyscy jego widzowie stracili, albo znaczna większość. Nie musimy wierzyć mu na słowo. Przenieśmy się na chwilę w czasie do roku 2023.
To zaniepokoiło cię to?
Trueman to już wielki, poważny milioner.
Zaniepokoiło cię to?
Podczas jednej z transmisji live ze swojej rezydencji na Złotej chwali się swoim majątkiem w krypto, który, jak się okazuje,
No, chcę sprawdzić ten z drugiego konta. Czy sprawdzamy?
Że co?
Chcę sprawdzić to.
No.
To czekaj, przejdę na drugie konto. <laughs> Czekaj, jego to.
trzyma na giełdzie Binance.
Część moich środków, które trzymam na Binance.
No nie patrz nikogo, ja podglądam.
I nie jest tego tajemnica. No wchodzę w tym momencie na aplikację i macie 84 tysiące dolarów.
Dla tych z Was, którzy z krypto mają mało wspólnego, wyjaśnię, że trzymanie swoich kryptowalut na giełdzie jest skrajnie nieodpowiedzialne, a wręcz idiotyczne. Co może powiedzieć Wam każdy, kto z kryptowalutami ma do czynienia dłużej niż chwilę. Chodzi tutaj oczywiście o bezpieczeństwo, które w przypadku giełdy łatwo
Nie zwracaj uwagi na donaty, no przecież to ludzie trolują.
naruszyć. Giełdy są regularnie hakowane albo upadają. Wracając do 2021, sprawa wchodzi na jaw. Wszyscy otworzyli oczy i widzą, co się stało.
Mamy chwilowy szum w mediach, a Trueman zostaje określony przez społeczność jako zwykły skamer. W polskim internecie takie łatki są bardzo liche. To znaczy już teraz, ledwo półtorej roku później, mało kto pamięta, na czym faktycznie wzbogacił się nasz bohater. A ten nie zakończył swojej przygody na Scandefi. Mamy 2022 rok, a na Instagramie Truemana i jego kolegów zaczynają pojawiać się posty chwalące czołowego w Polsce pomocnika do bukmacherki.
No. Oje pan.
Trueman i Ferrari zarzekają się, że wcale niczego nie reklamują, chociaż jak się potem okazuje, na swoje story wrzucają przypadkowo ten sam screen i twierdzą, że to ich wygrane. Do całej akcji przyłącza się również inny influencer, którego znać możecie z podniku High Five albo Buczo. To moralnie blisko upadający twórca, który swoją popularność zdobył głównie za sprawą ustawionego show, w którym wymienił 5 zł na działkowy domek. Do czego sam się przyznał pod naporem widzów. Wracając jednak do sedna, matematyczne kupony, bo o tej działalności mówimy, jest znane w sieci już od dłuższego czasu. Ich Instagram do tego momentu zebrał aż
Wiksa, czemu z Sylwkiem nie ukrywacie i nie potwierdzacie, że jesteście razem? Czemu to robimy?
Ja chcę zachować swoje prywatne życie dla siebie. Tyle. W tym temacie.
153 tysiące obserwujących, co w oczach nieświadomych może budzić poczucie zaufania. Ciężko jest jasno stwierdzić, jak wygląda organiczność tych obserwacji, ale dla przykładu konto Freeza na stronie Hype Auditor uzyskało wynik 94, natomiast matematyczne kupony mają jedynie
Przester, nie?
Co?
Jakoś mi tak poleciało głośniej nagle w słuchawkach.
A to nie wiem.
43. Sam ten fakt raczej w tym wypadku nie jest jakimś wielkim strzałem w stopę, ale to dopiero początek. Jako że działalność ta istnieje już od dłuższego czasu, w internecie można znaleźć wiele ciekawych opinii na ten temat. Tak naprawdę przytłacza ilość opinii negatywnych, ale co ciekawe, są też opinie pozytywne. W tym wypadku posłużę się dwoma testami na łącznie ponad 100 kuponach od różnych, niezależnych twórców. Jak się okazuje, test z kanału The Endris, jak i z kanału Book w Berecie okazał się oblany.
Robiłem tak, jak niby instruowali, no ale cóż, no wynik jest taki, jaki jest, pokazywałem wam, jest czerwony jak w Mordorze. Jeśli chodzi o komentarze pod zdjęciami, negatywne są oczywiście usuwane. Opinie ludzi można sobie poczytać chociażby na wykopie. Swoją drogą chłop ma chyba ten sam problem co wszyscy.
Mimo to oczywiście na storkach reklamujących pojawiały się screeny jedynie wygranych kuponów na duże kwoty, które miały przekonać widzów do kupna pakietu od matematycznych kuponów.
No a tak w zasadzie, nie?
Warto zaznaczyć, że sama działalność jest zarejestrowana,
No.
To czemu tego tak...
Ale ja nie wiedziałem, że te matematyczne kupony to są tego. To gitur.
No a tak w zasadzie to czemu tego tak nie lubisz?
No.
Bo ja nie wiem.
Kogo?
No tego Truemana.
No bo właśnie robił takie akcje. Ja pamiętam to z Kantefi. Tak dalej.
A, że bo robi skamy i tylko dlatego?
No.
Okej.
A tak to z nim nie miałem żadnych relacji.
Okej, ja się zastanawiałam, czy może mieć jakieś tam...
Nie. Jeszcze go pamiętam z czasów Freeza, <coughs> co nagrywał tak bardzo dużo jakichś wymyślonych historii.
a więc, jak się można domyślić, kolega, który prowadzi matematyczne kupony, zarabia niemałe pieniądze. Zegarki Morfeusz to stosunkowo świeższa sprawa od poprzednich.
Aha, to było kurwa.
Jest szansa, że jeszcze pamiętasz o akcji, bo cała firma była promowana na Fame MMA, dokładnie na gali 17, gdzie Amadeusz został poproszony o test prawdziwości swojego ekskluzywnego zegarka, a konkretnie diamentów, które się na nim znajdują. O tym jednak za chwilę, ponieważ najpierw przyjrzymy się, co do powiedzenia ma nam Instagram oraz strona owej działalności. Na Instagramie w czasach promocji zegarków można było przeczytać o rzetelności oraz oryginalności produktów. Od razu w oczy rzucały się opcje płatności, którymi były kryptowaluty oraz gotówka.
Trueman, spokojnie.
Rzecz jasna, nie jest to żaden wyznacznik oszustwa, natomiast te dwa sposoby cechują się wysoką anonimowością i możliwością omijania wszelakich prawnych obowiązków, takich jak podatki.
Wychilluj.
Trueman po odzewie widzów szybko prostuje sprawę na swoim story, a potencjalni klienci mają dostać możliwość płacenia przelewem. No właśnie, znów pojawia się tutaj postać Trumana. Jak się okazuje, jest on inwestorem firmy Morpheus.
Ej, a poczekaj, no właśnie. To jest to, co nam gadali w tym Apple'u.
Po odzewie widzów szybko prostuje sprawę na swoim story.
Czekaj.
Wyznacznik oszustwa, natomiast te dwa sposoby zegarków można było przeczytać o rzetelności oraz oryginalności produktów. Od razu w oczy rzucały się opcje płatności, którymi były kryptowaluty oraz gotówka. Rzecz jasna, nie jest to żaden wyznacznik oszustwa, natomiast te dwa
No bo teraz w polskim prawie jak jest, że powyżej 15 koła musisz płacić przelewem, nie? Tak tam w Apple'u gadali.
sposoby cechują
Tak.
<coughs>
się wysoką anonimowością i możliwością omijania wszelakich prawnych obowiązków, takich jak podatki.
A gotówka nie wiem, do ilu jest. Czy mówimy o fakturze, nie?
Trueman po odzewie widzów szybko prostuje sprawę na swoim story, a potencjalni klienci mają dostać możliwość płacenia przelewem.
A, okej.
No właśnie, znów pojawia się tutaj postać Trumana. Jak się okazuje, jest on inwestorem firmy Morpheus, a więc wyjaśnia różne niejasności związane z działaniem firmy. Sprawa zaczyna coraz bardziej śmierdzieć. Ale to nie wszystko. Tak jak już wspomniałem, na konferencji
Nieczęsto właśnie te oszołomy internetowe używają słowa ja jestem inwestorem.
Tak.
<laughs> To mnie tak, jestem inwestorem.
Biznesmenem też jeszcze, nie?
Fame MMA 17 mieliśmy
<laughs> Właśnie, czy ja jestem w Goatsach? Jestem inwestorem. No tak, inwestuję.
wielki test zegarka Amadeusza, a przy okazji polecenie kupna. W końcu zegarek, jak widzieli na własne oczy widzowie, jest prawdziwy. Nie jestem specjalistą w dziedzinie diamentów, a wiem, że temat jest rozległy, natomiast udało mi się znaleźć parę ciekawych faktów na ten temat. Po pierwsze, tester, którego używa rzekomo losowy widz z widowni na konferencji, kosztuje około 60 zł i można go znaleźć na przykład Allegro czy innych tego
Kyc, widzu, jeśli masz jakieś informacje, to mi prześlij na Instagram. Czy ty jesteś podobna do Moniki? Nie wydaje mi się.
Jestem? Nie, myślę, że nie.
A to czekajcie, wam pokażę. Jak spędzamy z Wiksą czas. O.
To on dodał ten napis.
Jaki napis? Nie ma żadnego napisu. <laughs>
typu stronach e-commerce niezwiązanych stricte z biżuterią. Co jednak ciekawsze, na YouTube można znaleźć ciekawy test dokładnie takim samym testerem. Jak się okazuje, autor filmu twierdzi, że tester jest bardzo kiepski i jest to stary typ testera, który nadaje się do bardzo prostych testów. Na nagraniu widzimy diament naturalny, diament laboratoryjny oraz kilka zwykłych pierścionków za kilka dolarów z Amazona. Co ciekawe, tak samo jak dwa pierwsze prawdziwe diamenty są wykrywane przez tester jako oryginalne, tak samo trzy ostatnie są, co dowodzi, że test jest niczego warty, a przeprowadzony na Fame MMA 17 dowód mógł zostać w łatwy sposób sfałszowany. W końcu nikt z widzów nie będzie dogłębnie dociekał prawdziwości testera, który z wierzchu wygląda całkiem poważnie.
Dobra, ale ja dalej nie rozumiem, gdzie są te dowody, że on jest odpowiedzialny za matematyczne kupony. Czy on tutaj przedstawił jakieś? Panie Dawidzie Grahamie, proszę do mnie napisać na Instagramie, w jaki sposób, bo ja potrzebuję takich dowodów no niezaprzeczalnych, nie? Bo tutaj to jest tylko takie Było tutaj gdzieś, że to są jego?
i jego kolegów zaczynają pojawiać się posty chwalące czołowego w Polsce pomocnika do bukmacherki. TRUEMAN
On na pewno to wrzucał, ale gdzie jest, że to jest jego?
i Ferrari zarzekają się, że wcale niczego nie reklamują, chociaż jak się potem okazuje, na swoje story wrzucają przypadkowo ten sam screen
Nie chodzi o to, że to jego, tylko że promuje. Tak, ale podejrzewam, że może gdzieś istnieje. No bo kto by kurwa wymyślił taką bzdurę?
i twierdzą, że to ich wygrany. Do całej akcji przyłącza się również inny influencer, którego znać możecie z podniku High Five albo Buczo. To moralnie blisko upadający twórca, który swoją popularność zdobył głównie za sprawą ustawionego show, w którym wymienił 5 zł na działkowy domek.
Promuje to chodzi. Okay. No dobra.
Do czego sam się przyzna pod naporem widzów.
Kurwa.
Tuman.
Konopski mówicie, że nowy filmik. To fajnie. Przerażające zaginięcie statku Titan. W ogóle coś było.